Książulo na pewno w poprzednim roku był największym objawieniem internetu. Można powiedzieć, że z youtubera stał się większym krytykiem kulinarnym niż Magda Gessler. Ma na swoim koncie już kilka restauracji, którym dostarczył masę klientów, a każdy jego film robi około miliona wyświetleń. Zastanawiałeś się, jaki jest jego fenomen? A może sam chciałeś założyć taki kanał? W tym filmie przeanalizujemy sobie całą tajemnicę sukcesu Książula. Może wielu z Was o tym nie wie, ale Książulo miał już popularny kanał. Kolorowy Vlog powstały w 2012 roku był kanałem satyrycznym, który miał za zadanie rozśmieszyć ludzi. Udawało mu się to, o czym świadczyły wyświetlenia. Większość z filmów miało po kilkaset tysięcy wyświetleń, a jeden można nazwać nawet legendą internetu. Mogę być winna grosika, bo tak nazywał się ten film, zrobił aż 2,5 miliona wyświetleń. Ale co daje mu ten kanał? Otóż kilka rzeczy. Przede wszystkim to, że Szymon nie musiał od początku zakładać kanału i zdobywać odbiorców, a po prostu zmienił nazwę na kanale, który ma już dużo subskrypcji. Dzięki temu łatwiej mu było poinformować ludzi o nowym kanale, bo wiele osób już na starcie go subskrybowało i film w nowym formacie po prostu im się wyświetlił na tablicy. Dodatkowo jako doświadczony youtuber, Książulo wiedział już, jak wzbudzać zainteresowanie u ludzi, jak tworzyć chwytliwe miniaturki i tytuły, nie musiał uczyć się od nowa tej bardzo istotnej na YouTubie rzeczy. I kolejnym plusem z posiadania przeszłości YouTube'owej był fakt, że nie odbiło mu od popularności. Szymon zaznał już to wcześniej, więc nie stracił motywacji do nagrywania i łatwo mu było zadbać o regularność w publikowaniu treści. Algorytm od samego początku Książulo miał po swojej stronie. Ten pierwszy krok, czyli zdobycie pierwszych odbiorców, Książulo w sumie ominął, ale samo widnienie na tablicy YouTube'owej nic by mu nie dało. Szymon musiał zmotywować ludzi do odpalenia swojego filmu oraz do tego, żeby go obejrzeli. Watch time, czyli czas oglądania na YouTube, jest ekstremalnie ważny. Jak film ma niski watch time, to YouTube nie będzie go promował innym. Dlatego właśnie wybór kontentu przez Książula był strzałem w dziesiątkę. Jak Książulo powstawał, to kontent jedzeniowy był w miarę świeży na polskim YouTubie, więc Książulo nie miał za dużej konkurencji. Dodatkowo ludzie kochają jeść, mają do tego słabość, więc z zaciekawieniem patrzą, jak Szymon oceni kolejne danie. Dodatkowo format, jaki prowadzi Książulo, wygląda następująco. Najpierw jest opowiadanie w ciekawy sposób, a dopiero później jest testowanie jedzenia, co podbija watch time. Jak ktoś już włączył materiał o testowaniu jedzenia, to chce zobaczyć, jak testuje się jedzenie. A dzięki temu, że spożywanie posiłku jest dopiero w połowie materiału, widz automatycznie ogląda film dłużej, dzięki czemu film jest proponowany do większej liczby osób. Jako youtuber Książulo wszystko ma dopięte na ostatni guzik. Wyświetlenie się na głównej, zmotywowanie widza do włączenia filmu oraz zmotywowanie widza do dokończenia materiału. Ale nie zapominajmy, że Książulo jest jeszcze influencerem. Nie bazuje on na kontrowersji, tylko na tym, żeby ludzie mu ufali. Dlatego tak bardzo Książulo dba o swój wizerunek. Nieraz podkreślał, że nie zamierza z nikim z kulinarnego grona robić współpracy, bo zaburzy to jego obiektywność. Dodatkowo Książulo polecił już kilka miejsc, takich jak Rurki z kremem, Burger na Helu czy Tomasz Kebab. I te miejsca okazały się być pełne przepysznego jedzenia, co dodatkowo potwierdza jego autentyczność. Ludzie Szymonowi ufają, liczą się z jego zdaniem, a ten nie zawodzi swoich odbiorców.
Podsumowując, na sukces Książula składa się kilka rzeczy. To, że jest to gość, co bardzo dobrze ogarnia YouTube i jego algorytm, trochę pewnie to, że już wcześniej był znanym twórcą, ale to wszystko nie miałoby żadnego znaczenia, gdyby nie był lubiany. Zdecydowanie najważniejszymi cechami, które pomagają Szymonowi na YouTubie, to jego niesamowita charyzma i to, że nie wywyższa się, szanuje swoich widzów i zawsze z każdym chętnie pogada. Książulo to jest po prostu osoba, której nie da się nie lubić. I to jest najważniejszy powód, dlaczego osiągnął tak ogromny sukces na YouTubie.